Siema. <coughs> Koronawirus. Nie no. <clears throat> Trzeba się chronić, trzeba zostać w domu. No. Dlatego robię live tak często. Będziemy mieli Big Boxa. Więc ja sobie biorę już, myślę, że pierwszy zagram sobie starcie. Kurde, nie lubię tej mapy. A nie, tu jest to, no to to będzie na blisko, no to wezmę Bulla w takim razie. Dobra. Nie będę nic gadać, póki kogoś na live nie będzie, bo to nie ma sensu. No ale dobra. Jako Bull w sumie mogę się kampić, ale tu już ktoś może być. Kurczę, no ale będzie żeton. Tym ciosem Bulla wygrałam wszystko moim zdaniem. I ostatni żetonik sobie weźmiemy zadymę, myślę. El Primo standardowo, dobra. Czekamy na osoby. U mojego kolegi na live już by było chyba z 10. A naprawdę mniej się stara ode mnie, więc pozdrawiam. I mi jest bardzo niemiło, gdy was nie ma na live'ach. Jak on to? <laughs> Super piękny. O Jezu, dobra. I mamy. I zobaczymy, czy uda nam się trafić Jackie w końcu. Ze zwykłych skrzynek szczerze wątpię. Już myślałam, że coś będzie, nie? I stawiam, że teraz będzie dwójka. A nie, trójka, ale i tak nic nie będzie. Jedynka się nie świeci, dziękuję, kurde. Ta gra mnie nie lubi, ja to wiem. Najbardziej, szczerze mówiąc, bym chciała teraz trafić Jackie, bo ją jest największa szansa, że trafię. Z mitycznych najbardziej bym chciała chyba Mortisa, a z legend chyba Sandy. Choć nie wiem, dobra. Jeszcze zbiorę klejnotów nam zostaje, więc sobie je zrobimy. Wezmę Piperkę. Ok. Zapraszam też na mojego Instagrama. Oczywiście. Polecam mojego Instagrama. Mój Instagram jest fajny. Ale mnie wkurza ten 8-bitowiec. Totalnie. My tu nie jesteśmy w stanie chyba nic zrobić. No patrz, jaka ta szelka to jest taka farciara, że masakra. Dobra, zabiła ją. Ja już odkładam, bo to i tak nie ma sensu.
Ja z hakerami się nie zadaję, no na przykład Oksygen ma haki, ja to widziałam i tyle. To zobaczę, którą mamy Rozę w tabeli. Ja nie mam jej w ogóle. Muszę wbić troszkę pucharków na niej. A kto w ogóle ma najlepszego tika? Tak się albo Szelkę. Boże. Kolta. A nie wiem, Poco. Tik. Tik będzie miał mało. Jackie będzie miała mało raczej, o Boże. Kiełek będzie miał mało, bo... Sandy. A B? B ma dosyć mało. Bibi. Frank. Nie, chyba najmniej ma Tik. Albo Poco. Dobra. W sumie pogramy sobie Poco. Dzisiaj też robię darmowe grafiki, więc jak ktoś by chciał grafikę, to śmiało pisać. Ja oczywiście zrobię wtedy. Tylko musicie już teraz napisać, bo wiecie. Warunek to subskrypcja tego kanału, więc fajnie by naprawdę było, gdybyście się zmotywowali. Bo to jedno kliknięcie, a znaczy to kliknięcie dla mnie naprawdę bardzo dużo. No i co ty myślisz? Ha, i co on zrobił? No, co on chciał tym osiągnąć? Ja się zastanawiam. Niech mi się żyćko napełni. Okej. Pa, jedno HP! Typ ma. Jak typ mnie wkurzył, normalnie poduszkę, nie? Zacznę bić, bo to jest chore. Kiedy Q&A nie wiem. Wiem, że robiłam tam zapowiedź, ale no zwlekam, bo szczerze mówiąc pytania trochę takie padną. Nie no, zrobię. Kiedyś zrobię.
Kurde, nie no. I w ogóle siema Jastrząb. Bo tak tutaj akurat zapytałeś, gdy byłam zrajdżowana tą grą i no. Dobra, bierzemy sobie kogoś na małej randze, bo w sumie co tam nie chcę. Dobra, wezmę. Ocenić garnuch. Garnuch mogę ocenić. Tylko zagram zbiory klejnotów raz, bo muszę mieć żetonik. Ale Q&A będzie, tak jak mówię, niedługo nawet. Fajnie, że mam ten gadżet do Karla ogólnie. Już to nie jest chyba dobry pomysł. Oni się już na mnie sfokusowali. Dobra. Dobra, pięknie. Oj, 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 okej. I uciekamy, uciekamy stąd, uciekamy stąd. Muszę sobie żyćko napełnić. Co? A, Nightbot, dobra, nieważne. Kurde, oni nas zaraz przebiją. Ja nie mogę pozwolić na to. No kurde, już za późno, dobra, nieważne. Weźmy sobie tego typa. O kurde, on ma szósteczkę, ja tam lecę sobie po niego. Nie, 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 nie! O nie, już to mieliśmy. A co w ogóle robi ten gadżet? Nie, no nie, no. Te zbiory klejnotów są naprawdę masakryczne. To jest chyba moim zdaniem najgorszy tryb ogólnie. Dobra, idę ocenić. Ale konto czy kanał na ety, bo ja dzisiaj oceniam i konta, i w sumie kanały. Więc nie wiem, co mam w sumie ocenić, czy konto, czy kanał. W sensie konto... Czy mam ocenić konto w BS-ie, czy kanał na YouTube, bo dzisiaj oceniam i to, i to, więc wiesz. Kanał, aha, spoko.
Okej, to ten live. Tutaj. Czekaj. Garnek. Aha, muszę wpisać. Dobra, nieważne. Okej, mamy. Od razu chcę podkreślić, że... Co, ty masz jeden film? Ojej. To gratuluję takiej liczby subów jak na jeden film. Ogółem baner mi się podoba i awatar, bo ja lubię, gdy awatar i baner jest o takiej samej tematyce lub inaczej, no z taką samą kolorystyką, itp., itd., Jezu. Playlisty, społeczność, nic, kanały, ok. I informacje, to jest ważne. Informacje mogłyby być trochę dłuższe ogólnie. A, spoko, spoko. A to też gratuluję oczywiście. Mogłyby być trochę, na przykład jakiego sprzętu używasz, czy coś tego typu. No i filmik ocenimy jeszcze montaż.
Siema, ja jestem Garnuch i w dzisiejszym odcinku
Jeszcze tak trochę przewiniemy. Od razu mi się podoba montaż, bo ja lubię, gdy...
otwieranie skrzynek. Tutaj też od razu, jak klikniecie w link.
Ten początek mi się podobał, bo ja lubię takie filmy właśnie z przewijanymi napisami. I ogólnie. No i wiesz co, w sumie to ocenka 10 na 10, choć mógłbyś informację trochę wydłużyć. I w sumie to chyba tyle. I dobra, dam lajka oczywiście i suba też dam w sumie, co mi tam szkodzi, i lecimy do Brawla. I w ogóle ktoś tu był. Siema Grox01, bo no nie mówiłam siema, no. A teraz mówię, więc siema Grox i no. Sorry Jastrząb, że też wyszłam z gry, ale musiałam tutaj kanał ocenić, więc mam nadzieję, że się nie obrazisz, dobra. Weźmy Tarę. Też sorry za mój głos, że mam trochę inny, ale mam katar. Zapraszam też do klubu. JD jest dobrze. Miła atmosfera i w ogóle fajnie wszystko.
O donatach Nightbot przypomniał. Dziękuję ci, Nightbocie, kochany. Dobra. Opuszczamy. I zaprosimy sobie kogoś. O kurde. Dobra, ja biorę Gina sobie. Dobra, gites. O kurde. Musimy to wygrać, ludzie. No kurde. No, czemu nikt mi nie pomógł? To jest ciekawe. Dziękuję za pomoc wszystkim, oczywiście. Gdzie oni są, cholera? Nie, no. Już byśmy to mieli, ale oczywiście moja kochana drużyna nie chciała mi pomóc. No, taka jest prawda. Dobra. O, offline. Czemu offline, Jezu? Nie mam z kim grać, nie mam przyjaciół, nie mam kolegów. Dobra. No i chyba tyle w sumie. <laughs> Jeszcze wejdę zobaczyć, czy jakieś subiki doszły.
Jakiś subek doszedł chyba w ogóle, więc ja dziękuję. No i no. Dziękuję za suba danej osobie i możemy grać chyba dalej. Tak. Dobra. Taki szybki live'ik, bo i tak mało osób jest. Dziękuję wszystkim za subiki oczywiście. Trzymajcie się. Siema.